Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Kroniki Migrantki. Ja jestem Martyna, jestem autorką tego podcastu oraz bloga migrantka kropka com. W tym podcaście rozmawiamy o życiu w Niemczech oraz o emigracji. Jeżeli te tematy Cię interesują, to zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego podcastu w swojej aplikacji podcastowej oraz na YouTubie. Dzięki temu mogę trafić do większej liczby odbiorców. Może jeszcze tego nie wiesz, ale z zawodu jestem socjolożką i dziennikarką i właśnie w tym odcinku podzielę się moją wiedzą z socjologii migracji, z psychologii migracji i opowiem Wam o kryzysie migracyjnym. Opowiem, czym jest kryzys migracyjny z perspektywy psychologii i socjologii migracji, jakie są fazy kryzysu, jak się przez nie przechodzi i na moim przykładzie pokażę Ci, jak ja przeszłam przez te wszystkie fazy po kolei. Zapraszam do słuchania. Kryzys migracyjny to taki moment, w którym osoba, która nawet dobrze przygotowana na wyjazd, zaczyna odczuwać, że wszystko, co dotychczas wiedziała i umiała, przestaje wystarczać w nowej rzeczywistości, w nowym środowisku. To bardzo trudny czas, w którym zwykłe sposoby radzenia sobie z wyzwaniami często nie działają tak jak dotąd, jak się wcześniej nauczyliśmy. Może pojawić się dezorientacja, lęk, poczucie straty, ale nie tylko tego, co zostawiliśmy ze sobą, ale takiej straty stabilności, pewności, które były nam wcześniej bliskie w środowisku, które dobrze znaliśmy. Taki kryzys jest naturalnym procesem. Migracja to ogromna zmiana, która wymaga dostosowania się do nowej rzeczywistości. W efekcie rodzi się cały wachlarz emocji. Możemy być na początku podekscytowani nowym miejscem, zaciekawieni, ale możemy też czuć zagubienie, smutek, frustrację. To proces, który jest trudny, ale chcę podkreślić, że może prowadzić do rozwoju wewnętrznego, bo wtedy konfrontujemy się z nowymi wyzwaniami, zaczynamy lepiej poznawać siebie, stawiamy inne priorytety, potrzeby, granice i zrozumienie, że coś takiego jak kryzys migracyjny istnieje i jest procesem adaptacji, jest ważne nie tylko dla osób, które przez niego właśnie przechodzą w tym momencie, ale też dla osób, które planują emigrację, żeby były świadome, że coś takiego jak kryzys migracyjny istnieje i że jest częścią procesu adaptacji i wtedy można się na niego lepiej przygotować, zmniejszyć poczucie osamotnienia i znaleźć sposoby na skuteczne radzenie sobie w trudnych momentach. W życiu przechodzimy różne kryzysy. Kryzys migracyjny różni się od tych innych życiowych kryzysów, takich jak rozwód, utrata, utrata pracy, żałoba, ponieważ dotyka naszej tożsamości. Migracja niesie ze sobą nieuchronne straty. Tracimy kontakt z rodziną, z przyjaciółmi, z przyjaciółmi, znajome otoczenie, rutyny, zwyczaje w naszym miejscu, w naszym mieszkaniu, które dawały nam poczucie stabilności i przynależności. Z każdym tych, z tych elementów byliśmy na co dzień związani w, w Polsce, a teraz te więzi nagle zostają przerwane.
I jedną z najtrudniejszych części tego procesu jest utrata szeroko pojętego domu. Ale domu nie jako miejsca, w którym się mieszka, ale takiego symbolu bezpieczeństwa i stabilności, czyli coś, co nas zakotwicza w świecie. I na emigracji to poczucie bezpieczeństwa oparte na bliskich relacjach, znajomym otoczeniu, to, że wiemy, gdzie iść do sklepu, wiemy, że gdzie na rogu jest żabka i codziennych rutynach zostaje wystawione na próbę. I taka sytuacja konfrontacji z pytaniem, kim my jesteśmy w ogóle w tym nowym miejscu, kim ja jestem. I kryzys migracyjny to moment, gdy zaczynamy zastanawiać się nad swoją tożsamością w nowym kontekście. Wchodzimy do obcej społeczności, gdzie nasze dawne role społeczne, ta rola przyjaciółki, mamy, córki jest zachwiana, gdzie są inne zwyczaje, inny język i nie ma już takiego znaczenia, kim byliśmy w miejscu, z którego pochodzimy. Często prowadzi to do poczucia dezorientacji, ale jednocześnie do próby odnalezienia się i ponownego zdefiniowania siebie w tym nowym świecie. W psychologii migracji proces kryzysu migracyjnego dzieli się na cztery etapy, przez które przechodzi bardzo dużo osób. Te etapy nieraz nakładają się na siebie, przesuwają, więc tutaj one nie mają takiej jednej linii czasowej. Ale każda faza wiąże się z innymi emocjami, wyzwaniami i reakcjami, a zrozumienie tych faz mam nadzieję, że pomoże przygotować się na zmiany, które pojawią się w nowym kraju albo które właśnie przechodzisz. I pierwsza faza to faza szoku. Ona zaczyna się zaraz po przyjeździe i nawet najbardziej przygotowane osoby mogą odczuwać przytłoczenie i dezorientację. Rzeczywistość nowego kraju okazuje się inna niż się spodziewano. Wszystko od języka po gesty i zwyczaje wydaje się obce i niezrozumiałe. Jeszcze między Polską a Niemcami nie ma takiej dużej różnicy kulturowej i jednak nasze gesty i, i mowa ciała jest podobna, bo jesteśmy z tego samego, z podobnego kręgu kulturowego, ale gdy wyjeżdżamy do zupełnie innych, od, oddalonych od Europy krajów, to wtedy jeszcze jest bardziej za, zauważalne. W tej fazie po-, pojawia się często lęk, niepewność, utrata poczucia takiej stabilności. Jest nowe miejsce, nowi ludzie, nowi, nowy język i to sprawia, że czujemy, prze-, przestajemy czuć się bezpiecznie. W tej fazie możemy odczuwać bardzo dużą tęsknotę za domem i za tym, co było. Jesteśmy zestresowani, możemy mieć problemy ze snem. I to czas, kiedy to poczucie przynależności do nowego miejsca wydaje nam się jeszcze bardzo, bardzo odległe i wydaje nam się totalnie niemożliwe. Kolejna faza nazwana jest fazą reakcji, czyli po tym początkowym szoku nadchodzi reakcja i osoba, która wyjechała, zaczyna dostrzegać, że okej, Świat dookoła diametralnie się zmienił i zaczyna rozumieć, że nowa rzeczywistość wymaga adaptacji. Oczywiście dochodzą tego, do tego silne emocje, czasami gniew, smutek, poczucie izolacji, bo na przykład nie rozumiemy świata dookoła. Różnice między, między tym, co było znane, a tym, co teraz jest normą, bywają trudne do zaakceptowania. W tej fazie może nastąpić taka idealizacja dawnego życia, bardzo duża tęsknota za powrotem do kraju i wydaje nam się wtedy, że wszystko było lepiej wcześniej. Ponieważ ta adaptacja jest bardzo trudna i wymaga często podjęcia różnych kroków, jak na przykład nauka języka. Ale o tym opowiem zaraz na moim przykładzie, jak to wyglądało. Trzecia faza to faza naprawy. I wtedy zaczynamy przystos- stopniowo przystosowywać się do życia w nowym kraju. To czas, kiedy pojawia się taka gotowość do zmiany i akceptacji nowej sytuacji. Podejmujemy kroki, by poczuć się pewniej, zaczynamy aktywniej uczestniczyć w życiu społecznym, poprawiamy swoje umiejętności językowe, nawiązujemy pierwsze znajomości, pierwsze przyjaźnie. Powoli zaczynają się oznaki integracji, choć tak jak mówię, to wymaga czasu, te fazy czasami na siebie nachodzą. Nie ma określonej linii czasu na to, ile potrzebujemy, żeby zaadaptować się do nowego środowiska. U niektórych trwa to szybko, a dla niektórych będzie to bardzo długi proces, a jeszcze inni w fazie szoku lub w fazie reakcji po prostu zrezygnują i wrócą do poprzedniej rzeczywistości, bo stwierdzą, że, że kryzys migracyjny, czy po prostu to nowe życie ich przerasta. To też jest oczywiście możliwe. W fazie naprawy pojawiają się takie pierwsze sukcesy, pierwsze przyjacielskie kontakty, można, może już lepsza znajomość języka, może już nowa praca, jakaś stabilizacja zawodowa. Takie małe sukcesy często poprawiają samopoczucie i dają poczucie, że to życie w nowym miejscu nabiera powoli sensu. I ostatnia faza kryzysu migracyjnego, czyli taki etap, do którego wiele osób dąży, to taka akceptacja nowego kraju jako swojego domu. Myślę, że wiele osób żyjących na emigracji bardzo, bardzo długo nie może tego nowego miejsca nazwać swoim domem. Ale to czas bilansu, przemyślenia tego, co zostało stracone i docenienia korzyści, jakie przyniosła adaptacja. Wtedy zaczynamy definiować swoją tożsamość w, kontek- w kontekście obu kultur i odnajdujemy równowagę między dawnym życiem a tym nowym. Może to wymagać pewnej zmiany w postrzeganiu siebie i dlatego mówiłam na początku o tej tożsamości oraz zaakceptowania nowych wyzwań, które przychodzą z budowaniem po prostu sobie nowego życia w nowym kraju. I wszystkie te cztery fazy, które składają się na tak zwany kryzys migracyjny, wiążą się z licznymi wyzwaniami. Jednym z nich jest właśnie utrata tego domu, o którym już mówiłam, jako symbolu bezpieczeństwa.
Że musimy zmierzyć się z brakiem znanych miejsc, osób, kultury, co wiąże się z, z silnym uczuciem oderwania, izolacji. I nawet drobne elementy codzienności, takie jak krajobraz, zapach powietrza, lokalne tradycje, mogą być źródłem tęsknoty i wzmagać takie poczucie osamotnienia i zagubienia w nowym miejscu. Kolejnym wyzwaniem jest oczywiście utrata bliskich relacji, zarówno z rodziną, jak i przyjaciółmi. Obecnie możemy oczywiście w każdej chwili zadzwonić do rodziny czy przyjaciół, można porozmawiać również z wideo, ale jak wiemy, to nie to samo. I często doświadczamy rozłąki, która wpływa na nasze emocjonalne poczucie bezpieczeństwa. Często jest też tak, że osoby z tego naszego starego, że tak powiem, środowiska nie rozumieją naszych problemów, które pojawiają się tutaj i dlatego czasami ciężko rozmawia się o pewnych rzeczach. Znajomi, którzy byli wcześniej dostępni na co dzień, stają się odlegli, a utrzymywanie bliskiego kontaktu jest utrudnione. Tak jak powiedziałam, mimo tego, że możemy w każdej chwili zadzwonić, to realność niestety wygląda trochę inaczej. W nowych warunkach niektóre relacje rodzinne mogą też się zmieniać i przez to niektóre osoby wezmą większą odpowiedzialność na siebie i staną się tak jakby samowystarczalne i bardziej niezależne, a inne osoby będą czuły się bardziej zależne od bliskich, bliskich w Polsce. I to wszystko potęguje jeszcze większe poczucie zagubienia, szczególnie na początku emigracji, jeżeli, kiedy jeszcze nie wiemy co i jak. I kolejnym wyzwaniem jest to, co już też mówiłam na początku, czyli taki kryzys tożsamości, że my nie wiemy, kim my jesteśmy w tym nowym kontekście. Nowe otoczenie, kultura, normy społeczne sprawiają, że musimy trochę zredefiniować siebie. I ten proces jest bardzo trudny i może prowadzić do takiego rozdwojenia między potrzebą zachowania swojej pierwotnej tożsamości i tym, kim byliśmy w Polsce, a koniecznością przystosowania się do nowego świata. To może być naprawdę, to mogą być dwa zupełnie światy. Na przykład ktoś w Polsce um, pracował w szkole, był nau- nauczycielem w szkole, a na przykład w Polsce, w Niemczech nie może wykonywać tego zawodu jeszcze. Więc to są zupełnie dwie różne perspektywy, dwa różne światy, do którego, do których trzeba się trochę przystosować i zredefiniować tym, kim jesteśmy w nowym kraju. Dlatego możemy czuć się rozdarci między tym dawnym życiem a nowym i to staje się prawdziwym wyzwaniem dla naszej tożsamości. No ale dobra, dosyć tej teorii, teraz przejdę do mojego przykładu i omówienia tych wszystkich czterech faz kryzysu migracyjnego na sobie. Moje początki życia w Niemczech były w Monachium. Przeprowadziłam się do Monachium w dwa tysiące trzynastym roku i nie byłam <laughs> mentalnie przygotowana na wyzwania, które mnie czekają i zrzecz- zderzenie z rzeczywistością okazało się mega trudne. Dla mnie wyzwaniem było nawet robienie zakupów na początku.
To, wydaje się to taka prosta kwestia, ale ja nie ogarniałam jeszcze nowej waluty i jak szłam do sklepu, to się stresowałam, czułam się taką e, obawę, że coś pójdzie nie tak, bo ja nie, rozumiem, nie zrozumiem kasjera e, albo kasjerki i nie będę umiała po prostu zapłacić, bo cały czas w portfelu gdzieś tam szukałam e, polskich pieniędzy. Więc nawet to było dla mnie trudne i na początku wzbudzało mały stres. Kolejnym wyzwaniem, no oczywiście znajomość języka niemieckiego, czyli codzienne życie w obcym mieście bez znajomości języka. Monachium było przecież dla mnie totalnie nowym miejscem, gdzie nie wiedziałam, jak dojechać, jak to zrobić. Nie miałam dostępu do internetu w telefonie wtedy. Także każde wyjście z domu wywołało, wywoływało stres, bo w Polsce, gdybym pojechała do nieznanego mi miasta, to wiedziałam, że zawsze mogę się kogoś zapytać o drogę, zapytać o pomoc. A tutaj jeszcze brak znajomości języka dochodził do tego, że te wyjścia z domu były bardzo, bardzo stresujące. No bo tak jak mówię, zapytanie o drogę było dla mnie taką barierą nie do pokonania, no bo nie znałam tego języka niemieckiego. Po Monachium musiałam poruszać się bez nawigacji, no bo tak jak mówię, nie miałam wtedy internetu w telefonie, tak jak teraz, że mogę sobie wszystko wrzucić w Google Mapsy i dojechać w każde miejsce, które chcę. Tylko wtedy odręcznie rysowałam sobie mapy ulic, jeżeli musiałam gdzieś dojechać, żeby zminimalizować ryzyko zgubienia się w obcym mieście, żeby nie musieć nikogo pytać o drogę. To wszystkie, wiecie, to się wszystko nawarstwiało. I wiadomo, że te odręczne mapy, które sobie rysowałam, dawały mi trochę poczucia pewności siebie, ale no nie zmniejszały do końca tego lęku przed zgubieniem się po prostu. Czyli takie małe sprawy jak zrobienie zakupów, dojechanie na miejsce, które miałam dojechać, wywoływały u mnie bardzo duży stres i poczucie lęku na samym początku. I właśnie te początki początków nazwałabym fazą szoku w moim przypadku. Potem, gdy już pierwsze dni i tygodnie w Niemczech minęły, już wiedziałam mniej więcej, jak funkcjonuje komunikacja miejska, już wiedziałam, jak dojechać do miejsca pracy na przykład, no to ta codzienność zaczęła nabierać jakiegoś kształtu. No i wtedy bym powiedziała, że weszłam w tą fazę, tak zwaną fazę reakcji. I to był moment, w którym powoli docierało do mnie, że życie, które znałam, już nie wróci i że nowe realia wymagają ode mnie zupełnie innego podejścia. I każdy, praktycznie każdy dzień przypominał mi, że muszę dostosować się do tej rzeczywistości, w której w ogóle nie rozumiałam albo w pełni nie zrozumiałam i która różniła się od tego, co zostawiłam w Polsce. Ale albo mogłam wrócić do Polski, albo w jakiś sposób spróbować się dostosować.
Ja wyjechałam z Polski prosto po studiach licencjackich i tam jako studentka prowadziłam aktywne życie towarzyskie, pracowałam, miałam w głowie dużo pomysłów na swoją przyszłość, pełna perspektyw na rozwój, a tymczasem w Niemczech na początku trafiłam do pracy fizycznej bez większych możliwości rozwoju, dlatego że po prostu nie znałam języka i ten drastyczny kontrast, bym powiedziała, sprawił, że moje, bar- że moje życie z Polski no bardziej idealizowałam i tęskniłam za nim i zastanawiałam się bardzo często, czy wyjazd był słuszną decyzją, no bo ja naprawdę spadłam ze studenckiego życia do, nagle do życia pracującego, pracy fizycznej, braku znajomości języka, braku mieszkania i innych problemów. No właśnie, braku mieszkania. To było jedno z większych wyzwań na tym etapie, znalezienie mieszkania. Rynek wynajmu mieszkań w Niemczech wiemy, że jest bezlitosny, w Monachium również. I, i starałam się znaleźć nowe mieszkanie, ale to było bardzo trudne, a każdy dzień pobytu w miejscu, w którym wtedy mieszkałam, potęgował moje poczucie zagubienia i braku stabilizacji. Tam było po prostu okropnie. Nie będę więcej o tym mówiła, bo kiedyś już nagrałam o tym odcinek podcastu i też jest artykuł na moim blogu, no ale na pewno to nie było miejsce przyjazne mi i wiedziałam, że koniecznie muszę znaleźć nowe mieszkanie, żeby po prostu wyrwać się z tego środowiska, w którym wtedy mieszkałam. Po prostu wynajmowałam pokój w mieszkaniu takim zbiorczym. Tyle mogę na razie na ten temat powiedzieć. Kolejny trudny temat to już to, co zaczęłam, czyli praca. Pomimo wcześniejszego doświadczenia i wykształcenia i oferty pracy, które mogłam rozważać bez znajomości języka niemieckiego, były bardzo dalekie od tego, czym zajmowałam się w Polsce. Dlatego znalazłam się w pracy fizycznej, pracowałam w piekarni, w kawiarni, w hotelu, w różnych takich miejscach, które były bardzo wyczerpujące i no kompletnie niezwiązane z moimi aspiracjami i z tym, czego się uczyłam. W Polsce miałam ambitne plany zawodu, zawodowe, a tutaj przytłoczyło mnie poczucie frustracji, po prostu takiej, że nie mogłam wyrwać się z tej pracy fizycznej bez znajomości języka niemieckiego. No i była to bardzo taka bolesna konfrontacja z realiami w Niemczech. No właśnie, język niemiecki. Wiedziałam, że kluczem do adaptacji jest nauka języka i już właśnie wtedy uświadomiłam sobie, że albo muszę się nauczyć języka, albo nie widzę swojej przyszłości w tym kraju. To był bardzo trudny moment, dlatego że ja bardzo dużo pracowałam wtedy, ale zdawałam sobie sprawę z tego, że nauka języka to inwestycja w przyszłość, nieważne czy zostanę w Niemczech, czy wrócę do Polski, więc każdy kolejny dzień po pracy um, był ogromnym wyzwaniem, żeby jeszcze iść na kurs językowy.
No ale miałam świadomość tego, że bez języka mi będzie bardzo trudno zbudować tutaj życie, którego chcę, a z drugiej strony kosztowało mnie to bardzo dużo energii. Ja chodziłam na kurs językowy, chodziłam na kurs integracyjny, a po kursie integracyjnym jeszcze pracowałam. Pracowałam w weekendy, także no to był bardzo, bardzo trudny czas, ale mam go za sobą i teraz z perspektywy lat mogę podziękować tej Martynie z przeszłości, że zrobiła to dla mnie, dla obecnej Martyny. I to, co teraz opowiedziałam, nazwałabym tą fazą e, reakcji, czyli takim doprowadzeniem, do, dopuszczeniem do siebie myśli, że okej, rzeczywistość się zmieniła, trzeba się w niej odnaleźć, jest trudno znaleźć mieszkanie, trudno żyć tutaj bez języka, więc trzeba coś zrobić. Oczywiście była frustracja, stres, poczucie zagubienia, no ale z czasem zaczęłam zauważać pierwsze oznaki stabilizacji. I jednym z największych przełomów było znalezienie mieszkania. W końcu poczułam, że mam własną przestrzeń, choćby niewielką. Było to bardzo dużo, od, duże odczucie ulgi. Mogłam się wreszcie zrelaksować, zorganizować życie po swojemu, od, odzyskać takie poczucie stabilizacji, którego mi brakowało w tamtejszych warunkach. Kolejna rzecz, tak jak już mówiłam, zaczęłam kurs integracyjny i to poprawiło moje umiejętności językowe, pozwoliło mi lepiej zrozumieć kulturę, życie codzienne i język był dla mnie trudnym wyzwaniem, ale postępy, które zaczęłam zauważać, dodawały mi mega pewności siebie. Zaczęłam załatwiać sama swoje sprawy. Zyskałam możliwość swobodniejszego załatwiania codziennych spraw i poczucie, że coraz mniej zależę od pomocy innych osób, co było dla mnie bardzo dużym krokiem do przodu. I myślę, że bez tego, tego poczucia, że mogę sama wziąć życie w swoje ręce, byłoby mi bardzo, bardzo trudne. I kolejnym ważnym krokiem była decyzja o zmianie pracy, czyli odeszłam z wyczerpującej fizycznie pracy, która mnie frustrowała. I choć oczywiście ta nowa praca jeszcze nie była zgodna z moim wykształceniem i moimi ambicjami, ale dawała mi więcej satysfakcji i mniej stresu. I zaczęłam widzieć powoli możliwości rozwoju zawodowego, co motywowało mnie, co motywowało mnie do dalszej nauki języka i pracy nad sobą, bo po prostu widziałam, zaczęłam widzieć światełko w tunelu. Nieocenionym wsparciem w tej fazie byli też nowi znajomi, których poznałam zarówno na kursie językowym, jak i w pracy. I te relacje sprawiły, że przestałam czuć się tak bardzo odizolowana. I wspólne wyjścia, rozmowy, drobne codzienne momenty spędzone razem zaczęły dawać mi poczucie przynależności. Czyli moja praca przestała ograniczać, moje życie przestało się ograniczać tylko do pracy i nauki języka i gdzieś tam jeszcze pojawiły się właśnie nowe znajomości. I powoli, krok po kroku zaczęłam czuć się coraz bardziej u siebie, bo miałam właśnie tam swoich ludzi, swoich przyjaciół i zaczęłam odbudowywać takie poczucie własnej wartości po prostu.
No i po tych licznych wzrota, wzlotach i upadkach nadszedł moment, w którym zaczęłam, tak jak powiedziałam, dostrzegać światełko w tunelu. Zaczęłam akceptować nową rzeczywistość. Zdecydowałam wtedy, że chcę zostać w Niemczech dłużej, bo na początku myślałam, że to będzie taka jednoroczna przygoda. I zyskałam to poczucie, że chyba odnajdę swoje miejsce w tym kraju i, i będzie okej po prostu. I tutaj dla mnie przełomowym momentem było podjęcie decyzji o pozostaniu w Niemczech na dłużej, ale też o przeprowadzce do Berlina. Chociaż Monachium było moim pierwszym przystankiem, to Berlin bardziej mnie zafascynował swoją otwartością, różnorodnością i energii, energią. I tutaj poczułam, że mogę się rozwijać i odkrywać nowe możliwości. I ta decyzja symbolizowała pełne zaakceptowanie mojego życia w Niemczech, bo już wtedy podjęłam świadomą decyzję, że okej, chcę tutaj zostać, ale przeprowadzam się do Berlina po prostu. Kolejno rozpoczęłam studia zaoczne na UAM-ie w Poznaniu i dojeżdżałam z Berlina do Polski. Było to wyzwaniem, ale bardzo się cieszyłam na, na rozwój po prostu, bo bardzo chciałam dalej studiować, dalej się rozwijać. W międzyczasie nadal uczyłam się języka niemieckiego i moja intensywna nauka przyniosła efekty. Zdobyłam certyfikat C jeden i to było dla mnie ogromne osiągnięcie, bo uważałam się za totalne beztalencie językowe. I to zwiększyło moją pewność siebie i otworzyło mi bardzo dużo drzwi do nowych możliwości zawodowych. Taka znajomość języka na poziomie zaawansowanym pozwoliła mi swobodnie funkcjonować oczywiście w takich codziennych sytuacjach, komunikować się też w środowisku zawodowym. No i tutaj też widziałam dużą szansę na, na rozwój po prostu w moim, w moim kierunku. I tak właśnie z postępem nauki w nauce języka udało mi się znaleźć praktykę w agencji content marketingowej, czyli w obszarze, w którym chciałam się rozwijać, który był bliski mojemu wykształceniu. I to był bardzo ważny krok dla mnie, bo wróciłam do branży zgodnej z moimi kompetencjami. I ta nowa praca dała mi dużo satysfakcji i otworzyła mnie na nowe możliwości zawodowe w Niemczech. Po przeprowadzce do Berlina zaczęłam również pisanie bloga. Chciałam na początku dzielić się swoimi doświadczeniami o mieście, ale potem zaczęłam opisywać również swoje wyzwania, które tutaj przeżyłam na emigracji. Blog na początku był miejscem, w którym mogłam dzielić się swoimi refleksjami, refleksjami, nawiązywać nowe kontakty. Pisanie było dla mnie formą wyrazu, było takim wyżyciem się kreatywnym, dlatego że jestem też dziennikarką z zawodu, więc tego mi też bardzo brakowało. A z czasem stało się również moją działalnością, moją drugą pracą. Otworzyłam swoją własną, własną działalność gospodarczą pod właśnie pod bloga i pod podcast, który właśnie teraz słuchasz. W Berlinie zaczęłam też budować nowe relacje. Berlin jest pełnych, pełen ludzi z różnych kultur, z różnych środowisk i dał mi możliwość poznania osób o inspirujących doświadczeniach. Mam tutaj swoje przyjaciółki, mam znajomych, zawsze jest z kimś wyjść na kawę, zawsze jest z kimś wyjść do kina, więc to też jest bardzo ważne, żeby budować te relacje na miejscu, tam gdzie się mieszka. I Berlin stał się moją pasją poniekąd. Ja bardzo lubię Berlin, jego historię, architekturę, różnorodność. To bardzo mnie fascynuje, więc zawsze, gdy mam wolny czas, to odkrywam dzielnice, muzea, lokalne wydarzenia, festiwale. Tutaj zawsze się coś, coś dzieje. I to jest miasto z, z wielowarstwową tożsamością, którą bardzo, bardzo chętnie odkrywam na co dzień. Tak jak widzisz na moim przykładzie, ja przeszłam od etapu, w którym bardzo nie lubiłam swojego życia tutaj, do totalnej akceptacji i tego, że gdy wyjeżdżam ze swojego mieszkania z Berlina, to bardzo za nim tęsknię i czekam, aż do niego wrócę. Kryzys migracyjny to proces pełen wyzwań, momentów zwątpienia, ale też takich przełomowych odkryć. I taki początkowy szok, uczucie zagubienia, rozłąka z dotychczasowym życiem jest po prostu nieunikniony, ale każdy etap przynosi nowe lekcje. I z czasem ja zbudowałam sobie fundamenty stabilności. Myślę, że bardzo ważne jest mieszkanie, znajomość języka, nawiązywanie nowych relacji i po prostu też praca w miejscu, które daje nam satysfakcję. Prowadzenie bloga i dzielenie się doświadczeniami z innymi po prostu stało się też takim naturalnym dopełnieniem mojej podróży migracyjnej, że tak powiem, i sposobem na wsparcie osób, które dopiero przeżywają podobne rozterki, przez które ja już przeszłam. I chciałam Cię zostawić z takim przesłaniem, że każdy kryzys niesie szansę na odkrycie nowej wersji siebie i budowanie życia na swoich zasadach. A Ty daj mi znać, jak wygląda kryzys migracyjny u Ciebie, na której, w której fazie obecnie jesteś i jaką przyszłość widzisz tutaj dla siebie w Niemczech. Do usłyszenia w następnym odcinku.